Symbol to coś, co reprezentuje na przykład ideę, rzeczywistość, uczucie, przedmiot, osobę.
Budujemy pewien rodzaj komunikatu złożonego z przeróżnych znaków i znaczeń.
Komunikat to przekaz za pomocą słów, gestów, mimiki.
Dla niektórych będą bardziej czytelne, dla niektórych mniej. Jedne są bardziej oczywiste, inne zawoalowane.
Kolorystyka, której używamy, powiedzmy, takie kolory podstawowe, biel, czerwień, niebieski, żółty, czarny, na przykład były przez Pieta Mondriana używane, takiego abstrakcjonistę bardzo znanego.
Kolor. Wrażenie wywołane przez odbite światło, odbierane i interpretowane przez mózg, zmysły i oczy.
I on w ogóle uważał, że to są kolory, które symbolizują wszystko, że to są kolory, poprzez które on na przykład pokazuje uniwersalny porządek kosmosu i wszechświata. Więc oczywiście możemy doszukiwać się takiej symboliki.
Jeśli chodzi o te kostiumy,
Kostium, przebranie, ubiór aktora, artysty występującego na scenie.
mają fragmenty, które mają sugerować, prawda, widzowi, co teoretycznie one przedstawiają, czy nasze skojarzenia z daną firmą. No, mają dużo symboli, chociażby nakrętki, tak jak Ewa mówiła, w wiązkach, no to teoretycznie no to jest to całe rozłożenie, ten materiał. Komin nam się kojarzy z firmą, no w większości osób myślimy, że też się tak skojarzy.
Pierwszym takim symbolem, z którym my na okrągło mamy do czynienia, to jest symbolika dźwięku samego w sobie.
Dźwięk to wrażenie słuchowe, drganie fali akustycznej przewodzonej przez ciała sprężyste, np. powietrze, wodę, ciała stałe.
Czym jest dźwięk? Jest po prostu taką jakby takim lustrem w ogóle naszej natury wibracjonalnej, wibracyjnej, nie wiem jak powiedzieć lepiej, wibracyjnej człowieka.
Poruszamy się w przestrzeni między codziennym życiem a sztuką, między tym, co rozumiemy jako bliskie i prawdziwe, A między jakimś rodzajem dążenia i twórczości, wykonywanie czynności i opisywanie rzeczywistości słowami, przedmiotami i gestem.
Znajdywać. I ja uważam, że to jest w ogóle też zadanie dla widza, nie tylko dla nas, jako dla twórców, że my na przykład wiemy, co to znaczy, bo tak na dobrą sprawę my możemy nie wiedzieć, co to symbolizuje, a na przykład może nam to powiedzieć ktoś, kto zobaczy nasze dzieło, więc jak najbardziej symbolika jest i należy jej poszukiwać.
No, chcemy, żeby widzowie niejako też sami odkryli jakieś skojarzenia, prawda? Czyli zobaczą projekt czarny z wielką kopułą, pomyślą sobie od razu, o, patrzcie, Sikorski Black Hawk. No to fajnie by było, gdyby oni mogli sami skojarzyć. Jak to się uda, no to już będziemy spełnione.
Wszystko w naturze jest, w ogóle wszystko jest wibracją. Tak, to już fizyka nam to udowadnia. Tak samo jak na przykład jest, prawda, wibracja koloru, wibracja dźwięku, wibracja tego, co my czujemy i mówimy, że mam na przykład doła, prawda, czyli jesteśmy na niskich wibracjach, albo jestem na haju, tak zwanym, tak, emocjonalnym i jesteśmy radośni. To jest właśnie takie tłumaczenie na język fizyczny, że tak powiem, naszego właśnie pola wibracyjnego.